Oburzenie z powodu wystąpień rabina Weissa i grupy jego zwolenników odczuwała nie tylko Polonia amerykańska tu w kraju. Ja słyszałam silne i częste głosy oburzenia z tego powodu. Czy to wszystko, co się tam działo z tej inicjatywy rabina Weissa, nie zaszkodzi temu dialogowi?
Ja po prostu nie odczuwam tego, nie odczuwałem. I moja płaszczyzna była rozmowa z ludźmi mądrymi.
Kolejna katastrofa w Czarnobylu. Wczoraj o dwudziestej trzydzieści zapalił się dach nad pomieszczeniem, w którym znajduje się reaktor numer dwa. Jak podał rzecznik prasowy, przyczyną pożaru było krótkie spięcie generatora elektrycznego. Agencja T A S S poinformowała, że ogień, ogień ugaszono po trzech godzinach. Rządowa Komisja Ukrainy, która ustala przyczyny awarii, twierdzi, że nie było żadnego zagrożenia. Dach został już zabezpieczony, a blok ponownie włączono. Na terenie elektrowni pracuje ponad trzynaście tysięcy osób obsługujących trzy czynne reaktory. Produkują one trzynaście procent całej energii elektrycznej wytwarzanej w Związku Radzieckim. O Czarnobylu świat usłyszał po raz pierwszy pięć i pół roku temu. Wówczas katastrofę porównywano do wybuchu bomby atomowej. Rząd ukraiński zapowiedział zamknięcie elektrowni do dziewięćdziesiątego piątego roku. W Jugosławii zawieszenie broni przestrzegane jest przynajmniej częściowo. O czternastej pierwszych pięćdziesiąt ciężarówek opuściło blokowane od tygodnia koszary w Zagrzebiu. W rewanżu Armia Federalna zezwoliła na dalszą podróż konwoju czterdziestu ciężarówek z, lek- z lekarstwami i żywnością przeznaczonego dla oblężonego Wukowaru. W innych częściach kraju toczą się jednak ciężkie walki. W Wukowarze trzy tysiące żołnierzy Armii Federalnej usiłuje opanować centrum miasta. Trwają walki wokół miasta Pakracz i Osijek. W Bangkoku pierwszy dzień obrad ministrów finansów siedmiu najbogatszych państw świata.
Japón, Reino Unido, Alemania, Francia e Italia ha roto la monotonía en los preliminares de la reunión anual del Fondo Monetario.
Rozmawiano między innymi o kryzysie w Związku Radzieckim. Siódemka oczekuje, że państwo radzieckie i republiki spłacą sześćdziesiąt osiem miliardów dolarów długu.
Pero no es silencio. Todos aquí saben que las ayudas financieras a la U R S S ocupan la atención de los siete más poderosos, pero ningún ministro, a excepción del italiano, ha querido citar el nombre de quien es objeto pasivo de sus conversaciones.
Ministrowie uzgodnili, że takie zobowiązanie będzie głównym warunkiem przyszłej pomocy gospodarczej i finansowej dla Związku Radzieckiego.
A los hipotéticos recursos, en qué sectores industrial, las respuestas condicionarán todo el programa.
Siódemka oczekuje także, że Związek Radziecki przedstawi swą sytuację finansową i objaśni program reform. O północy minął ostateczny termin rejestracji niebezpiecznych psów w Wielkiej Brytanii.
Registered, muzzled, insured, and tattooed for identification.
Postanowienie takie zapadło po tragicznym wypadku na początku tego roku, kiedy bulterier pogryzł sześcioletnią dziewczynkę.
But it seems that not only will thousand dogs be at risk, but six thousand owners face a fine of two thousand pounds and a jail sentence of up to six months.
Ofiara musiała poddać się operacji plastycznej twarzy. Dotychczas zgłosiło się około czterech tysięcy właścicieli groźnych psów.
Although several types of biting dogs are covered by the new legislation, almost all of the applications serious attacks on people by pit bull terriers.
Oblicza się jednak, że w całym kraju jest ich ponad dziesięć tysięcy. Do listopada wszystkie zarejestrowane psy muszą być ubezpieczone i mieć specjalny, identyfikacyjny tatuaż.
The country was shocked by the attack on six-year-old Rukhsana Khan earlier this year. These pictures were the catalyst for legal action.
W sto pięćdziesiątą rocznicę śmierci włoskiego malarza Giovanni Boldiniego w Paryżu otwarto wystawę jego prac.
Senza precedenti. La sua città, Ferrara, ha prestato al Museo Parmigiano le opere più significative dell'artista.
Większą część życia spędził właśnie tu.
Arricchita con quadri di collezioni pubbliche e private parigine, la sua straordinaria vocazione per il ritratto lo porta nell'arte sociale, la stessa descritta da Marcel Proust, che di Boldini si diceva ammiratore devoto.
Pozostawił po sobie niezrównany obraz życia wyższych sfer stolicy Francji, czasów Prousta. Jego ulubioną formą był portret, a tematem elegancja i kobiecość. Przyjaźnił się ze słynnymi impresjonistami Degasem, Corotem i Monetem, ale sam nigdy nie dał uwieść się temu stylowi.
Tra i suoi amici, i pittori che si sono votati all'impressionismo, Degas, Corot, Manet, ma l'impressionismo non lo conquisterà.
Nieczęsto słuchają Państwo dźwięku siedemnastowiecznych skrzypiec. Te, o których mówimy, będą używane również tylko wyjątkowo. Twórcą tego instrumentu jest krakowski lutnik o inicjałach W M. Jak dotychczas jest to jedyny zachowany egzemplarz skrzypiec pochodzący z pracowni tego artysty. Ministerstwo Kultury i Sztuki odzyskało je aż z Australii. Trafiły do Muzeum Instrumentów Muzycznych w Poznaniu. W prokuraturze wojewódzkiej w Piotrkowie Trybunalskim nadal przesłuchiwani są świadkowie wypadku, w którym zginął prezes N I K u Walerian Pańko. W poniedziałek specjaliści z Centralnego Laboratorium Kryminalistyki przeprowadzą na miejscu wstępne oględziny układu kierowniczego i napędowego oraz kół rozbitej Lancii. Dokładne badanie zostanie przeprowadzone w Warszawie. To, że pogoda psuje się, zauważyliśmy wszyscy już po południu. W dzień pojawią się chmury i może padać deszcz. Niestety chłodniej. Na północy temperatura spadnie o siedem stopni, a w centrum będzie tylko piętnaście. I to wszystko w tym wydaniu Panoramy. Zapraszam na szesnastą trzydzieści. Dobranoc.